Kurwa, nie
Czekaj, kurwa mać! O! Czekaj, stajemy to na rogu, kręcimy to, kurwa, kręcimy!
za szybko, kurwa. Patrz, jak już. A ja tak jechałem już w Danii.
O, tam jest dobry, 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 dawaj!
Ja powiem ci, że byłem w Danii z Elką.
O, hu, hu, hu.
Tam była coś takiego naturalna wyspa, co nie?
Aha.
Była odgrodzona między morzem taką samą szrotową z kamyczkami drogą.
Ta.
I my pojechaliśmy na wyspę.
Ta.
Robimy foty, oglądamy owieczki, kurwa, i ten. I potem wracamy z wyspy, a tu się okazało, że morze zabrało, kurwa, drogę. <laughs> Ja po morzu napierdalałem, całe zawieszenie sobie rozjebałem.
To się nagrywa. Ja pier... O, autobus jedzie, dawaj. Kręcimy autobusa.
Autobus zawieszenie daje radę, no.
Daj! Te jak jadą.
A patrz, jak zalewa auto nawet.
Przez stację polecamy.
No lepiej będzie.
Ewentualnie przenosimy.
Ale masz fajne klapeczki, to mi się wydaje, że da radę, no.
No, spodnie do góry. Przez stację benzynową w kółko.
Kurwa, Unia Europejska, patrz.
<laughs> Jak tam jedzie?
Unia Europejska. Unia Europejska. Jeb, oj, dobra, daje radę.
O, o, dobry, dobry.
Zobaczymy, czy Volvo nie siądzie. Ja leję na wszystkich, kurwa.
Ten jak daje.
Przecież tu w dołu na pół metra, tak? Jak obstawiasz.
No to jest około pół metra.
A tu nie ma, kurwa, żadnej.
Dała radę dziewczyna.
Wszyscy zaparowani wkurwieni.
<laughs> Czekaj, może go zepchniemy.
<laughs> Adrenalina, kurwa.
Woda trochę spływa. Czekaj, trochę.